Akcja. <laughs> Hejka, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge. Ja jestem Zosia, a to jest Aneczka.
Zofka!
A nie wiem, co mamy ci powiedzieć? Zaczynajmy.
Witamy Was na kanale Ewangeliczny Challenge 4 maja.
4 maja, o, już tak, pewnie ciepło dzisiaj.
Sługa nie jest większy od swego pana.
No i teraz patrzmy na to w ten sposób, że my jesteśmy ludźmi, a Bóg jest Bogiem. I teraz uwaga, bo to nie może do nie wszystkich dotrzeć.
To może do nie wszystkich dotrzeć.
No, o to mi chodziło. Mam nadzieję, no, o to chodziło. Skoro Bóg jest tak wysoko, jest takim... On jest naszym stwórcą. My nie mamy prawa się do Niego porównywać, bo jakby wiecie, to jest inny poziom.
On jest od nas dużo większy.
Jakby On jest tu, a my gdzieś. No, tak tutaj. A widzicie, no.
Tak na dole.
Nie chodzi o to, żeby siebie poniżać, ale o to, żeby wiedzieć, że to jest Bóg. To w ogóle inna liga dla nas. I teraz popatrzmy na to, dam taki przykład. Skoro Bóg został ukrzyżowany, On był upokarzany, no wiecie, no poniżony, no wiecie, <laughs> po prostu jeśli go oglądacie, to mam nadzieję, że chociaż raz byliście w kościele i to słyszeliście i o tym wiecie.
Poniżony.
Mam taką nadzieję. A jeśli nie...
I byliście w Wielki Piątek na uroczystości, bo to nie była msza.
Tak. Dokładnie. A jak nie, to zapraszam bardzo serdecznie. Chciałam wam powiedzieć, żebyście tam wykicali, ale jak przyjdziecie z własnej woli, a nie będziecie musieli kitać, to będę bardzo szczęśliwa. No ale wracając, skoro On jest Bogiem i takich rzeczy doświadczył, to czemu my mamy do Niego pretensje, że czasami jesteśmy poniżani za wiarę, czasami ktoś nas się wyśmieje. Rozumiem, że tego nie chcemy i jakby to jest zupełnie ludzkie, ale nie powinniśmy mieć pretensji o to do Boga.
A wasz ewangeliczny challenge na dziś to pomodlić się za misjonarzy, bo wiele takich osób umiera za wiarę, umiera za Boga.
To by było na tyle. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. Pa!
Pa!